FPS-y, fingers crossed. Patrzcie, nawet jak świrkuję to. Jakie play sypa. O, no co się... Patrz, i nic. Pędzel, nie? Trochę.
Od razu.
<laughs> No, Jezu. Ale ty by tam penetrujesz tym normalnie głosem moją trąbkę Eustachiusza.
Mhm.
<laughs> Aż mi kurwus małżowina tak obwisła jak uszy jamnika, kurwa. No, mógłbym sobie tunel zapierdolić teraz w łóżko. Podupceni.
Jeden BS.
No, trochę ten flash niewymierzony, nie? Ale to było celowe zagranie.
Do góry. Obity jest. Co mi ktoś?
Plant the bomb, bitch.
O ty kurwa.
<laughs> Lubisz to
O. A jest kurwa od kurnik.
Na zdrówko 100 lat, szmatto, ty. <laughs> Przepraszam, taki żarcik. Broń Boże. Spierdalaj, pędzlu. Co za gej, ty, bo gej, słuchajcie, co zrobić, jak mnie gej napastuje? Mam problem z jednym gejem.
Powiedzieć to nie wypada, panie pośle.
Ja, pustej szklanki dźwięk, to chyba sen. No, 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 no. Już pod koniec dnia widzę obraz twój. W pustej szklance pomarańcze, to dobytek mój. Już pod koniec dnia szklanki dźwięk, to chyba sen. Ach, jak anioła głos usłyszałem ją. Ty kurwa, fajne. Powiedziała, patrz, tak to on na rozstaju dróg. Dobry, gdzie to jest, kurwus? Tu. On wskaże ci drogę. Ha, dobry. Ta. A, here we go, here we go. Już pod koniec dnia widzę obraz twój. Widzę usta, w których nieraz utopiłem ból. Kurwus, trudne. Ku.
Sorry.
Nie szkodzi. Dwóch tu możesz mieć, Czarek. Wszyscy, wszyscy mid, wszyscy mid.
Jeszcze jeden, Czarek, jeszcze jeden. Ja pierdzielę. Wycofaj, wycofaj. Co Czarek zrobił, kurwa, chory pojeb.
Wariat, no.
Nie wiem, czy nie na dole jest. Ło kurwus! Nie ten przycisk, ale się wystraszyłem, kurwa. Fuck. <laughs> Kurwa. Jeszcze nie. Dobra, zaraz wracam.